Dzień dobry, jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Nie słyszymy?
Max!
A co ty tu masz, Max?
A jak myślisz?
Uuu, ale duże kółko, co to jest?
A jak myślisz?
A czyje to jest?
Moje.
A co to jest?
Trampolina.
Trampolina, na którą zbierałeś pieniążki, prawda?
No i będę na nim teraz.
No to wchodź, ale wejdź w butach, potem sobie je rzucisz. Dawaj. Wchodź w butach. Wchodź w butach. Tak, usiądź sobie. Zdejmij buty. A bliżej się nie dało?
Nie, nie tak.
I teraz, poczekaj, i teraz Maksio, zasuwasz się od razu, zdejmij sobie bluzę, bo ci będzie gorąco, jak będziesz skakał. Zdejmij bluzę. Zdejmij bluzę najpierw.
Kamizelkę kuloodporną.
Tak.
O, ale wielkie kółko.
Zdejmij czapkę,
Po co?
bo się zapocisz. I rozepnij sobie to. I to też se zdejmij. Dobra. Okej. I teraz zapinasz, to sobie zostaw. Zapinasz się od środka do samego dołu. Do samego dołu. Dobrze, a ja cię tu jeszcze zasuwam. Okej, możesz skakać.
I może zostać już. My możemy jechać.
Nie! Nie możesz jechać!
No dobra, wystarczy chyba, nie?
Nie! Tak, tak!
<laughs> Żartowałem. No pokaż jak najwyżej umiesz skoczyć.
Jest złote drzewo
Na prostych nogach w kolanach.
No się odbije, to muszę tak.
Proste.
No tak umiem zrobić na trampolinie, popatrz. O tak umiem zrobić. Babcia, popatrz!
No. O, ale figura.
Tata, wkocz!
Zaraz, na razie ci nagrywam.
Po co babcia mnie też nagrywa?
A babci nie zapraszasz?
Dobra, ja już wyłączam.
No i co robisz?